O, ten dom mi się troszkę znudzi. Taki mały w ogóle. Dzieciom chyba też się nie podoba. O, jaka promka. Muszę to pokazać mojej żonce. Zobacz, jakie promocje na nowy dom. Ech, no już pokaż te promocje. No zobacz. I dzisiaj jest umowa. No dobra, sprawdźmy ten dom. Czy się wszyscy pomieszczą? Dzieci, idziecie z nami na rozprawę domu? Jasne, tak! Mhm. Chcemy na rozprawę domu. Tak tylko elegancko możecie się ubrać? Nie. Dzieci, elegancko, elegancja, Francja, elegancja. Nie, ja mogę jedynie. No ja też mogę. A uważacie, że wasze jest eleganckie? Nasze to nasze, a wasze to wasze. Jesteście niesprawiedliwi. Może być... Co takie jaskrawe? Chyba ty oszalałeś, chłopie, nie pójdziesz tak. Mamo, bo ja nie mam nic eleganckiego. To włóż byle co. Albo tą sukienkę. Tą, która wygląda na ślub. Ta sukienka, ta. Ta? Że ona jest na ślub. No to weź sobie coś innego. A mogę to jest fajne i eleganckie. Dobra, a załóż może tą czapeczkę. Ona jest taka ładna, tak z nią ładnie wyglądasz, albo te okularki. No dobra, okularki mogę. No to zakładaj je, no nie mogę. Dobra, idziemy. Tak, idziemy. Czemu to nie trzyma jakiś tam... Nieważne, dobra. Chodź, zapraszam. Lala, ale elegancko, braciszko. Mhm. Tutaj może być pokój rodziców albo kogoś tam. No. Tutaj może być salon i kuchnia, bo to jest bardzo wielkie. Mogłoby się nadawać na mój pokój. O, aż takiego dużego pokoju nie masz. Mam też drugi dom. A tutaj chyba się nie wszyscy nie pomieścicie. Jest jeszcze jedno dziecko albo ktoś tam? Tak. Tutaj by mógł być pokój rodziców, a tam? No to chyba się nie pomieścicie. No nie. No to idziemy do drugiego domu. Zapraszam. Chwila, pani zawsze stoi na poczcie. No bo stoję sobie, no bo sprawdzam czasami, czy nic nie przychodzi. Też pracuję w spa i tutaj. Aha, czyli pani wielopracowna? Tak. Dobra, to jest drugi. O, słuchaweczka. Dzień... Halo, halo, odbiór. Halo, jesteśmy. No właśnie oprowadzam tych gości po tym różowym domku. Tutaj chyba też się nie pomieścimy. No kuchnia spoko. To też spoko, ale co tu się dzieje? To jest po prostu urządzone już.
Mamy ekspedienta. Jasne, mamy ekspedienta. No to proszę mi go dać. Jasne. Dzień dobry. Dzień dobry, mówię. Dzień dobry, dzień dobry. No co tam? Jeszcze jest jeden domek. Serio? No bo tutaj chyba tego nie kupię, bo on jest taki, wiecie, że on jest mały. I tu się pomieszczą tylko kilka osób. Dobra, już. No sam też taki sobie. W ogóle nic to nie przypada do naszego gustu. Jasne. Rozumiem, że... Tutaj jest łazienka i tam jest jeszcze jeden pokój. Nie, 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 nie. My mamy... Jedno dziecko będzie jedno dziecko mieszka z nami, które... Takie jedno dziecko. Ono zostało w domu, bo jest bardzo małe i jakby nie chciało tutaj chodzić po tych różnych domach. Rozumiem, a ta dwójka nie może mieszkać razem. A czemu? Bo nie mogą, bo oni po prostu nie chcą, proszę panią. No właśnie, pani nie decyduje o nas. Dobra, dowiedziałam się, że to są dwa albo jeden domek. Przeznaczymy go. Ten chyba też jest wybudowany, ale nie słyszałam. Nie mówiono mi, znaczy. Dobra. O, muszę coś powiedzieć. Tata jest łysy, bo on dostał laga. W sensie, że lag to coś jest takiego w Toca Boca, więc na to nie zwracajcie, bo to jest uwagi, że on jest łysy. Albo wiem. Gdzie jest pani mąż? Właśnie, nie wiem. Poszedł do domu, bo się źle poczuł. Aha, no dobra, tu jest taki domek, tu może być pokój, kuchnia, salon, pokój jakiś, nieważne co tam może być. Tu może być łazienka czy coś. Mhm. Czekajcie, dwa. Muszą być trzy pokoje. Muszą być cztery pokoje i jeden wielki. Jasne będzie. Tu jest jeden wielki. Trzy pokoje. Nie, to kolejny nie. Jak to nie? No to nie mamy. No to mamy jeszcze jeden domek. Oby był wielki. Halo, halo. Dzień dobry. O! Witaj, Kaja. Kaja, co tam? Przecież, chwila, ty nie miałaś iść do mojej pracy, ty miałaś siedzieć w domu. No, mama, ale powiedzieli mi, że mam do ciebie tak, no, przez tą słuchaweczkę zadryndać i jest jeszcze jest jeszcze ten, i są jeszcze dwa domki. Ten, co miałaś i ten, co teraz będziesz. Aha, Kajusia!
No to dobrze, Kajuś. A gdzie on jest? No wiesz, no wiesz. A, ty! Tak, najwyżej ci przyślemy maila na telefon. Tak. No dobra, ja uzgodniłam z moją koleżanką, że mamy jeszcze dwa domy. Mamo, już mnie nogi bolą. No mnie też, mama, nogi bolą. O, jeszcze dzieci trochę przeczekajcie. Idziemy do następnego domu. O, gdzie ty byłeś? Co ci się stało? Coś mi się stało. No dobrze, zapraszam. O, jaki fajny pokój, ja bym mogła w nim mieszkać. Mhm. A później byś mówiła, za mały pokoik. Nie, na pewno nie. No tutaj już, jak widzi pani, mamy jeszcze taką jedną małą, skromną łazieneczkę. No, ale fajny ten dom. I patrz, byśmy, zobacz, byśmy tam zrobili, albo po prostu byśmy gdzieś przybliżyli i może byśmy mieli tutaj gdzieś pokój. No nie wiem. Proszę, zgódź się, Katarzyna. Mów do mnie po imieniu, a nie Katarzyna. No i pokój. I pokój jest. To by pewnie był twój synek. No mamo, zgódźcie się. Mhm. A na dole możecie sami ozdobić. No dobra, może być. A może zrobimy łazienkę przy wejściu? Jasne, możemy zrobić. No dobra, to my się jeszcze zastanowimy. Tak, zastanawiajcie się. A już w następnym odcinku zobaczycie, czy faktycznie rodzinka się tam przeprowadzi. Ale gdzie w takim razie będzie mieszkała Natalka? Tego się dowiecie również w następnym odcinku na kanale Gram i Komentuję. Nie zapomnijcie o subskrypcji, wiecie czym.